Cześć skarby, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Co ty tam mi znowu przeszkadzasz?
Daj mi długopis, muszę podpisać.
Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Super Girls i dzisiaj będziemy rozmawiać o przyjaźni. Powiem Wam szczerze, że wkręciłam się trochę we vlogi, ale nie zapomniałam o tej serii i z miłą chęcią dzisiaj nagram dla Was taką małą pogadankę. A ponieważ chcę poruszyć temat przyjaźni, do tego odcinka zaprosiłam jedną z moich przyjaciółek, Zolcię. Prawdę mówiąc, chciałabym, żeby wszystkie moje przyjaciółki nagrały ze mną taki film, no ale to jest niemożliwe, wiecie, nie każdy też lubi występować przed kamerą. Moja przyjaciółka Ola, o której wam już opowiadałam, którą znam dwadzieścia jeden lat, tak. Trochę się tego wstydzi i też wiecie, nie chcę nikogo wstawiać w jakiejś niekomfortowej sytuacji. Dostałam od was masę fajnych pytań, za co bardzo dziękuję, ale zauważyłam też, że bardzo dużo pytań, które zadawaliście, dotyczyły tematu pewności siebie, samoakceptacji, hejtu i kochani, taki film już dla was nagrałam. Był to pierwszy film z tej serii, więc zapraszam serdecznie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Umieszczę wam link w opisie. Ja myślę, że to jest naprawdę fajny film. To jest jeden z moich ulubionych filmów na moim <laughs> kanale, więc jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to koniecznie to zróbcie. No i oczywiście, zanim zaczniemy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, lajkowania. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja teraz czekam na Zolcie, robię herbatkę i zaraz zaczynamy. No i jesteśmy już razem, nawet z Benji. Benji też dzisiaj z nami nagrywa. I słuchajcie, zaczynamy od pierwszego pytania. Będziesz ty czytać pytania?
Tak, mogę ci czytać. Jak według ciebie rozpoznać prawdziwą przyjaźń, a nie tylko znajomość dla korzyści jednej? Jednej, albo wielu.
Albo wielu, no generalnie dla korzyści. To może zacznijmy od tego, czym jest dla nas przyjaźń. Dla mnie y, teraz jest taki problem w ogóle, że bardzo ciężko...
Znaczy Ewa będzie głównie mówiła, bo ja się cały czas wstydzę.
<laughs> Właśnie powiedziałam, że chciałam ze wszystkimi przyjaciółkami nagrywać, ale no wiecie jak to jest, ale spokojnie, to będzie jeszcze pięć vlogów.
Ja jestem od czytania.
<laughs> Nie, będzie jeszcze pięć vlogów i, i będzie git. I taki super wypadasz przed kamerą, miałeś same pozytywny odbiór, zobacz. Napiszcie, jak Zola się wypada przed kamerą.
Cześć.
<laughs>
Dobrze, że nałożyłam podkład. <laughs> Bo się zaczerwieniłam.
Ej, dobra, moim zdaniem słowo przyjaźń jest bardzo mocno nadużywane w dzisiejszych czasach, ponieważ mamy bardzo dużo znajomych i to też wynika z tego, że jest taki dostęp, wiecie, że jest internet, Facebook, Instagram, gdzieś sobie możemy pisać z jakimiś ludźmi, ale to są takie koleżeńskie bardziej yy, znajomości i często możemy mylić te dwa pojęcia, bo to, że z kimś sobie piszemy, komentujemy zdjęcia, e, czy wiesz, taki... No, ja sama mam takie znajomości, takie wiesz, internetowe typowo, że nie wiem, coś sobie skomentujemy, pogadamy, e, fajnie, fajnie, co u ciebie i to było na tyle.
Mhm.
Dla mnie prawdziwy przyjaciel to jest przede wszystkim osoba godna zaufania, której możemy powiedzieć o wszystkim, której nie wstydzimy się powiedzieć o wszystkim, E, przy której czujemy się swobodnie, na którą możemy liczyć, która nie ma też do nas zazdrości i potrafi się cieszyć z naszych sukcesów.
Tak, to jest ważne. No.
Bo wiesz, bo często jest tak, że jest takie powiedzenie prawdziwych...
Niby sobie dobrze życzysz, a tak naprawdę
Tak, dokładnie, albo wiecie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. No ja uważam, że zupełnie nie.
jak jesteś w potrzebie, jak ktoś cię wspiera, no to widzisz, że możesz na kimś polegać. Ale masz rację.
Też jest to taka osoba, z którą się po prostu dobrze dogadujesz i potrafisz z nią dyskutować, nawet jeżeli macie inne zdanie na jakiś temat. Wiecie, że nie sztuką jest mówić sobie, o tak, ja też tak uważam, tylko jak mamy inne zdanie na jakiś temat, to fajnie o tym porozmawiać. I tutaj chcę powiedzieć anegdotkę, bo ostatnio, nie wiem, czy to wiesz, czy ci opowiadałyśmy, ale była u mnie Martyna i zaczęłyśmy rozmawiać o polityce.
No.
I w sumie byłyśmy przekonane, że mamy...
Ale macie podobne
No właśnie, właśnie o to chodzi. Miałyśmy bardzo takie duże przekonanie, że nasze poglądy są bardzo podobne. Jednak, wiecie, przy głębszym zastanowieniu zaczęłyśmy poruszać tematy aborcji, małżeństw homoseksualnych, związków partnerskich i tak dalej. I się okazało, że nasze poglądy wcale nie są takie same. I rozmawiałyśmy o tym ponad półtorej godziny. I to była tak super rozmowa, bo w ogóle, wiesz, totalnie bez żadnej agresji, bez... No mega fajna rozmowa. Aż byłyśmy potem, na koniec, jak już pogadałyśmy, to Martyna powiedziała tak, no, dumna jestem z nas, że taka rozmowa, <laughs> wiesz. Fajnie było o tym porozmawiać i mimo tego, że się gdzieś nie zgadzałyśmy ze sobą, to nie było żadnej spiny, żadnego oceniania, tylko po prostu...
I narzucanie swojego myślenia.
Dokładnie, tylko tak fajnie, każda z nas miała argumenty, druga strona te argumenty szanowała mm, i myślę, że też to jest bardzo ważne. Często wydaje mi się, że te przyjaźnie opierają się na wspólnych zainteresowaniach, na tym, że lubimy ze sobą spędzać czas i tak dalej, a to nie jest do końca najważniejsze. Też myślę, że przyjaciel to jest taka osoba, przy której można pomilczeć, bo nie zawsze mamy ochotę na rozmowy, więc... Ale to wracam do tego, że trzeba się czuć przy tym, przy tej osobie dobrze, nie? Że no też czasami tak mamy, że się spotykamy i nie wiem, jedziemy autem i sobą nie gadamy, bo po prostu nam się nie chce, bo sobie ty myślisz o czymś, ja sobie myślę o czymś i siema, no i koniec.
I czujemy się swobodnie, siedząc sobie przy sobie milczeniem.
Dokładnie. No po prostu to jest taka, wiecie, bratnia dusza, ale też myślę, że bardzo ważne jest to, że właśnie możemy na siebie liczyć i jak do siebie dzwonimy i coś potrzebujemy, niezależnie od pory dnia i nocy, to mamy taką pewność, że ta osoba nam pomoże, że nie jest nam głupio prosić przyjaciela o pomoc, bo wiemy, że po prostu wzajemnie sobie pomagamy.
Ale myślę, że też jest tak, że z przyjaźnią możemy też odróżnić tak, że na przykład jak my często się widzimy i spotykamy, to ja też mam takich przyjaciół, których widzę, no nie wiem, raz na kilka miesięcy, ale wiem, że tak, bo znamy się bardzo długo od dziecka i mogę na nich liczyć, yy, często bardziej na przykład na osoby, z którymi spędzam dużo więcej czasu.
Tak, ale też są twoimi przyjaciółmi. Tak, tak, dokładnie. Dokładnie. Tak. No i jeżeli chodzi o to rozwinięcie, że jak odróżnić tą prawdziwą przyjaźń niż przyjaźń dla korzyści.
Ja szczerze mówiąc nie wiem, bo chyba nie miałam nigdy yy, takiej sytuacji, że ktoś chciał yy, bardziej się ze mną kolegować, nie wiem, i przyjaźnić, żeby mieć jakieś korzyści, ale może, albo o tym nie wiem.
Takiej sytuacji, że przyjaźń dla korzyści, ja też nie. Ty, bo ty nie wiesz, no właśnie. Nie, mi się wydaje...
Ewa, czego chcesz ode mnie?
Chcę, żebyś ze mną filmy nagrywała na YouTubie.
Przyznaj się. Myślę, że życie to weryfikuje po prostu i chyba nie da się tego.
Dokładnie. Tak.
No i myślę, że to kwestia też takiej szczerej ym, radości właśnie z sukcesów tej osoby, tak? Jak widzisz, że ktoś się cieszy z twoich sukcesów, nawet jeśli na przykład druga strona nie ma teraz najlepszego czasu.
Tak, tak. To jest tak, dokładnie. Tak.
Jakie są twoje przyjaciółki?
<laughs> No.
I ty jako przyjaciółka. Nie wiem, czy to pytanie będzie okej, ale próbuję.
<laughs> To jest bardzo okej pytanie.
Bardzo okej.
Ja wam już wielokrotnie wspominałam o tym, że ja mam super przyjaciółki i tak jak wam mówiłam właśnie o Oli na samym początku filmu, ja Olę znam dwadzieścia jeden lat i my się przyjaźnimy od totalnie od dziecka. Tak samo z Zolą i Martyną też już długo my się już znamy, przecież my się poznałyśmy, jak my ile miałyśmy lat? My wcześniej trochę niż Martyna. Martyna doszła później, my się poznałyśmy w grupie tanecznej, w której tańczyłyśmy.
Tak, ale kiedy to było?
No osiem dziewięć, coś takiego.
dziewięć lat, no.
Coś takiego, więc uważam, że dziewięć lat to też jest dużo, no to jest bardzo dużo. No i co, jakie są moje przyjaciółki? Moje przyjaciółki są najlepsze na świecie. Przede wszystkim wszystkie są lojalne. Wiecie, że ja mam obsesję na punkcie lojalności i bardzo zwracam uwagę na tą cechę w ludziach. E, wszystkie jesteście mega lojalne wobec mnie, co nieraz mi udowodniłyście, każda z was. Jesteśmy wszystkie bardzo szczere też wobec siebie. Dobrze się dogadujemy, my się w ogóle fajnie zgrałyśmy.
Tak.
Na przykład my, ja, ty i Martyna, my się tak super uzupełniamy charakterami, że to jest aż niesamowite po prostu, nie? Mm.
Każda jest inna, niektóre cechy mamy podobne.
Tak, tak, tak. E, na pewno też moje przyjaciółki nie są konfliktowe. Nie są toksyczne, bo wiecie, są czasami tacy ludzie, których lubimy, ale jednak mają jakieś takie cechy charakteru, które powodują jakieś konflikty, zgrzyty, albo nie wiem, nie czujemy się komfortowo, to na pewno moje przyjaciółki takie nie są. E, wiem, że poszłyby w ogień za mną, wiem, że zawsze mogę na nie liczyć. No i mam do nich sto procent zaufania, no wiedzą takie rzeczy, że...
To prawda. Ale nie piszcie do mnie i tak wam tego nie powiem.
<laughs> Tak.
Jeszcze było pytanie, jaka ty jesteś jako przyjaciółka. Mów, a ja będę kiwać.
Dobra. Ja, no wydaje mi się, że też taka jestem. <laughs> No, że jestem taka jak wy, wiesz.
Myślałam, że...
Wydaje mi się, że można na mnie liczyć.
To prawda, Ewa jest zawsze y, gotowa pomóc, rzucić wszystko, co robi i jeśli jej potrzebujesz, to jest. To jest super.
Wydaje mi się, że też y, jestem taka, że się angażuję w problem. Zawsze jak któraś z was ma problem, to staram się go przeanalizować, zaangażować i pomóc.
To prawda i dobra energia sprawia, że zawsze podnosi nas na duchu, więc to jest, to jest bardzo fajne.
O. Jestem otwarta i lubię poznawać ludzi, lubię, wiesz, podróżować. To też mega nas skleja jako przyjaciółki, że po prostu kochamy to, że możemy razem wsiąść po prostu w ten samolot, polecieć gdzieś na wakacje, będziemy się super bawiły, chociaż nie będziemy miały niczego, noclegu, <laughs> e, niczego po prostu, będziemy miały tylko siebie, uśmiech na twarzy i butelkę wina <laughs> i będzie fajnie.
Mhm. To prawda, to prawda.
No nie wiem, tak ciężko mi tak o sobie, wiecie, mówić tak, jaka ja jestem.
No wiem, ale mi z kolei ciężko przed kamerą, widzisz. <laughs> Czekaj.
To włączę kamerę i wyjdę z pokoju.
A, chciałam powiedzieć, że ten, <laughs> że my w ogóle jesteśmy strasznie podobne w niektórych y, kwestiach, więc to też jest dosyć zabawne.
Tak, tak. My jesteśmy bardzo z Zolą podobne do siebie. Youri się zawsze mój śmieje, że jak my byśmy by razem na przykład mieszkały, to prawdopodobnie zgubiłybyśmy wszystko łącznie z sam ze sobą, klucze, mieszkanie i tak dalej, bo jesteśmy obydwie takie trochę roztrzepane, ale też mamy takie podobne zachowania w życiu codziennym. Na przykład często zdarza nam się mówić to samo w tym samym czasie, albo na przykład mamy na to samo ochotę do jedzenia, nie?
Tak.
Takie, albo się zawieszamy w tym samym momencie.
Tak, na pewno byśmy się dogadały, ale byśmy pewnie zginęły po prostu razem.
Tak. Byśmy zginęły na sto procent.
<laughs>
Dlatego jest Martyna.
Tak, nasz zdrowy, nasz zdrowy rozsądek w naszej trójce.
<laughs> która nas po prostu, nasz zdrowy rozsądek. Dobra, tu jest fajne...
Ale Ewa w ogóle jest najlepszą przyjaciółką na świecie, to tylko wam powiem.
O, dziękuję. Ty też jesteś cudowną przyjaciółką wszystkim. Ja zawsze to powtarzam. Ja mam wrażenie, że wy mi nie wierzycie albo myślicie, że ja to wymyśliłam, ale naprawdę tak jest.
No bo wiele osób nie ma przyjaciół takich, yy, w sensie, że na przykład mają przyjaciela jako partnera i to jest fajne, bo trzeba mieć w swoim partnerze przyjaciela, ale nie mają też przyjaciółek, no a to jest zdrowe też mieć kogoś, do kogo a czasami nie pogadać ze swoim facetem o głupotach, bo...
No wiem, to jest takie przykre, a wiecie, że my na... No pewnie, że tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Dokładnie, ale właśnie teraz mi się tak przypomniało, a propos tego, jakie są moje przyjaciółki, jaka ja jestem, że my doceniamy naszą przyjaźń. Zauważyłaś to? Że my bardzo często o tym mówimy do siebie, na przykład, Boże, jak super, że was mam, albo na przykład, nie wiem, czy pamiętasz, jak byłyśmy w Chorwacji, byłyśmy ostatniego dnia w tej knajpie i wznosiłyśmy toast za przyjaźń, że byłyśmy takie szczęśliwe, że my tam razem byłyśmy, że to razem przeżyłyśmy, że po prostu otwarcie mega potrafimy o tym mówić i doceniamy to, że siebie mamy i że pielęgnujemy bardzo tę naszą, tą naszą znajomość wszystkie. Co zrobić, gdy relacja zmierza w kierunku rozmawiania tylko i wyłącznie o problemach? Ja myślę, że to trzeba przetrwać.
A to na pewno.
Ja myślę, że to trzeba...
Chyba że y, ogólnie odzywanie do siebie polega tylko na tym, że odzywasz się, kiedy masz problem, no to...
No to, to, jest, to, to, jest, to nie jest przyjaźń.
To wtedy trzeba wtedy chyba pogadać o tym po prostu, że, że to nie powinno tak wyglądać.
Tak, tak. Tak. Ale jeżeli już jest taka sytuacja, że faktycznie ktoś ma jakiś problem i rozmawia tylko o tym problemie, to myślę, że trzeba to przełknąć, przetrwać, ale też spróbować znaleźć dla tej osoby jakiś...
Otworzę mu.
<laughs> Żyjesz?
Tak.
No, ale też znaleźć jakiś sposób na przykład, żeby znaleźć właśnie jakąś pasję, jakieś zainteresowanie, coś, co tę osobę od tego problemu odciągnie, nie?
Mam mroczki przed oczami.
Braci?
Serio.
To był żart w stylu Jurija.
Nie, naprawdę mroczki, no.
Naprawdę?
Tak, ale już jest, już jest okej. Nie, bo się zachwiałam po prostu, jest ciśnienie bardzo kiepskie teraz.
Kolejne pytanie.
Co byś zrobiła, jeśli twoje przyjaciółki nie polubiłyby twojego chłopaka?
Na samym początku mojej znajomości z Jurim, e, jak jeszcze praktycznie nie byliśmy razem oficjalnie, ale już wszystko do tego zmierzało, wyjechałyśmy razem z Zola, Martyna, Emi i ja na takiego Eurotripa. Po prostu wsiadłyśmy w samochód, pojechałyśmy do Budapesztu, Chorwacja, zwiedzałyśmy, spędziłyśmy cudowny czas i wtedy właśnie ja miałam takie dylematy, wiecie, czy być z Jurim, czy nie, co robić i tak dalej. I zdanie moich przyjaciółek były podzielone. Tak było.
To prawda, to prawda.
Martyna była bardziej na nie. Emi powiedziała: Ewa, dlaczego? Boże, przecież rób co chcesz. Ty byłaś tak na przełomie, trochę nie wiedziałaś do końca i tak dalej, bo po prostu problem polegał na tym, że mój chłopak nie zrobił dobrego pierwszego wrażenia i była taka jedna sytuacja, którą mocno sobie nagrabił u mnie, a jeżeli nagrabił sobie u mnie, no to wiadomo, moje przyjaciółki wtedy ze mną były, widziały, że jestem zła, więc no wiecie jak to jest. Co było super, żadna z was totalnie nie narzuciła mi swojego zdania. Nawet jeżeli Martyna powiedziała mi, że ona uważa, że nie, bo to moja strata czasu, to powiedziała, że nawet jak zdecyduje się, że z nim będę, to na to zaakceptuje Będzie się starać i tak dalej, i tak dalej.
Ej, ale oczywiście zmieniła zdanie, żeby nie było.
No teraz kocha Yuri, ja po prostu i się bardzo lubią, ale to mówię o takich, wiecie, początkach totalnych. Wtedy jeszcze nawet ja nie byłam pewna, czy chcę z nim być, więc... Ja myślę, że można nie lubić chłopaka, ale trzeba go akceptować, jeżeli nasza przyjaciółka...
No to jest czyjś wybór, nie można narzucić komuś czegoś wyboru.
Dokładnie, dokładnie. To jest życie drugiej osoby, wiecie. To trzeba szanować i wspierać i być zawsze.
Przyjaźni się z tą dziewczyną, a nie z tym chłopakiem, no a tego chłopaka po prostu musisz akceptować i, i tyle.
Dokładnie. Dokładnie. I znaleźć może jakiś sposób na to, żeby właśnie go polubić albo żeby jakoś tą sytuację zaakceptować. No bo najważniejsze powinno być szczęście tej drugiej osoby. Jeżeli ona jest szczęśliwa z, tą, z tym facetem na przykład, no to uważam, że powinniśmy zawsze akceptować te wybory. Możemy powiedzieć swoje zdanie, ale na pewno nie narzucać i nie robić też z tego jakiejś wielkiej awantury, wiesz o co chodzi, bo to...
I kazać wybierać. Tak.
Czytaj ty, tobie lepiej wychodzi.
Czy jest u was w teamie dziewczyna, która przewodzi grupą, potrafi zgrać wszystkie razem na wino?
O, my się świetnie same zgrywamy na wino.
Znaczy, na wino, na wino to każda z nas potrafi się zgrać.
To jest niesamowite, bo jesteśmy we trzy. Chyba nie możemy powiedzieć, że któraś przewodzi, bo każda ma swoją funkcję w, tym, w tej relacji, nie?
Wspólność.
Techniczną. Słuchajcie, my z Martyną nie ogarniamy nic, po prostu nic. Na przykład byłyśmy na rowerach i coś tam się stało z moim rowerem, to ja w ogóle, wiecie, ale ogarniam wszystko. Jest taka mega...
Bez przesady.
No ogarniasz zawsze, no my z Martyną nic nie wiemy. Jakby ktoś chciał wymienić żarówkę, to ty byś wymieniła.
No to, ale to nie jest trudne.
<laughs> No wiem, Youri też mi nie powiedział, że nie, a ja bym nie wymieniła. Wiem, że Martyna też może? No każda z nas, wiecie, ma jakieś swoje jakieś zadanie, powiedzmy. Martyna jest naszym głosem rozsądku. My jesteśmy z kolei takie trochę dwie szalone, więc myślę, że chyba nie ma między nami takiej, wiesz, osoby. Czy jest? Nie, wydaje mi się, że nie ma, że my tak jakoś...
Może ty trochę. Jeśli miałabym wytypować tą osobę, to chyba byłabyś to ty.
Myślę, że akurat my we trzy tak się dobrałyśmy, że idealnie się uzupełniamy i każda ma swoją funkcję, nie?
Nie ma liderki.
Może to jest właśnie klucz do naszego sukcesu. Czy nasz chłopak może być naszym przyjacielem?
No, tak?
Pewnie, że tak. Ale muszę...
Mi się wydaje, że w ogóle powinien.
Też uważam, że nie jest do końca dobre mieć przyjaciela tylko chłopaka. Wiesz, o co mi chodzi?
No tak.
Jakby super, jak twój facet jest twoim przyjacielem i, i tak powinno być.
Składowe.
Ja na przykład uważam, że Youri jest moim przyjacielem, ale nie wyobrażam sobie, żeby tylko on był moim przyjacielem. Wiesz, nie wyobrażam sobie nie mieć przyjaciółki też.
No ja też.
Także, no tak, ale fajnie jeszcze mieć inną osobę. Czy pamiętasz swoją przyjaciółkę z dziecięcych lat? Oczywiście, że pamiętam, jest nią Olga, przyjaźnimy się do dziś. Słuchajcie, poznałyśmy się, jak miałyśmy siedem lat. Będę mamą chrzestną jej córeczki. Mam nadzieję, że Olę poznacie niedługo. I faktycznie to jest taka przyjaźń, już traktuję w sumie Olę jak rodzinę. Myślę, że ona mnie tak samo.
Czy twoje przyjaciółki są o ciebie zazdrosne? Jak zareagowały na kanał?
Ja kilka lat temu podjęłam decyzję o zakończeniu znajomości, kontaktu z osobami, które były o mnie zazdrosne, ponieważ ja sama nie jestem zazdrosna i staram się cieszyć z sukcesów innych ludzi i takimi ludźmi też chciałam się otaczać i mam to szczęście, że takimi ludźmi się otaczam i wydaje mi się, że moje przyjaciółki w ogóle nie są o mnie zazdrosne, wręcz przeciwnie. Jak Założyłam swój kanał i dodałam pierwszy film, to wszystkie do mnie pisałyście, wszystkie oglądałyście. Zola w ogóle mówiła mi to już bardzo dawno temu, że powinnam założyć kanał.
No jakieś cztery lata temu.
Tak, więc dziewczyny mnie w tym mega wspierały, wszystkie naprawdę. Ogólnie wydaje mi się, że ten temat zazdrości w przyjaźni jest wszechobecny i jest trudny, ale to też dlatego, że ludzie są zazdrośni o co? No nie wiem, o to, że ktoś osiągnie sukces jakiś, tak?
Mhm.
A też często sukcesy zmieniają ludzi. I wiesz, i często jest tak, że wydaje mi się, że osoby, które gdzieś odnoszą sukces, tracą trochę tych przyjaciół, bo się też zmieniają, stają się bardziej pewne siebie, mają więcej możliwości. No i wiadomo, jeżeli ta druga osoba gdzieś zostaje w tyle, no, mogą wyjść nieporozumienia dla...
Wyjść nieporozumienia z tego. Troszkę brak empatii z jednej i z drugiej strony.
Tak, tak, dokładnie. Dlatego też uważam, że prawdziwy przyjaciel to osoba, która ciągnie nas do góry, która ma na nas dobry wpływ i która nas motywuje do działania.
No, człowiek troszkę ogólnie z natury chyba jest zazdrosny, bo w takiej sytuacji trzeba to trochę traktować jako motywację, a nie jako taką zawiść po prostu, bo zawiść, bo ta, taka zdrowa zazdrość nie jest zła, ale taka zawiść jest paskudna i nic dobrego nie robi.
Tak, tak, dokładnie. I nauczyć się po prostu, tak, zawiść. Tak, tak, dokładnie, no. Paskudna, okropna. Najfajniejszą metodą na tą zazdrość jest po prostu cieszyć się ze szczęścia innych i traktować to jako motywację do działania. No w każdym razie ja uważam zazdrość taką w przyjaźni i taką zazdrość, zawiść za bardzo, bardzo, bardzo złą cechę i myślę, że jeżeli ktoś jest tak zawistnie zazdrosny, to to nie jest prawdziwy przyjaciel. Po prostu.
Tak, i trzeba się wspierać i pchać do przodu i w dobrych, i w złych chwilach.
Dokładnie. I słuchajcie, mamy ostatnie pytanie. Czy uważasz, że przyjaźń we cztery, nawias dwie pary, może być niebezpieczna, jeśli wiesz o C B? Może być niebezpieczna.
Może być, znaczy...
Może być niebezpieczna, no. Śliski temat, no.
No, ślisko. Nie mam, y, że tak powiem, odniesienia swojego prywatnego życia, ty chyba też nie?
Odniesienia? Nie mam.
Żeby to y, zrodziło jakieś tam problemy, się robi niezręcznie.
Faktycznie może to być trochę niebezpieczne, bo wiesz, no nie wiem. Ale z drugiej strony...
No ale z drugiej strony jest <laughs> klasyk.
O tym właśnie mówiłam.
Ale z drugiej strony...
Ale to jest fajne też z drugiej strony, no.
E, no tak, bo można sobie organizować razem czas, czy jakiś wyjazd wspólny, to jest od razu fajniej.
Wychodzić sobie, wyjeżdżać, tak.
No.
Tak, i też wiesz, dziewczyny mogą sobie pójść wieczorem same, faceci zostają, wiesz, no super, no. Ale faktycznie może być to niebezpieczne w sytuacjach jakiejś kłótni, żeby nie wplątywać na przykład tego faceta w relację z przyjaciółką.
Mhm.
I nie mówić wszystkiego facetowi, co zawsze powtarzam. Facet nie musi wszystkiego wiedzieć, naprawdę. Niektóre rzeczy możemy zostawić dla siebie, jemu taka wiedza nie jest potrzebna. No nie można się tak w stu procentach odsłaniać przed facetem. Moim zdaniem, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ja tak uważam.
Szczerość jest ważna, ale faktycznie nie musimy o wszystkim mówić.
No dobra, słuchajcie, to już było ostatnie pytanie. To znaczy miałam tych pytań więcej, ale wybrałam, wydaje mi się, te najciekawsze. Fajne pytania, co?
Tak, <laughs> powiedziałam tak. Bardzo fajne pytanie, ale ja mam jeszcze jedno.
No?
Czy uważasz, że można mieć wielu przyjaciół i jakby nie tracić na jakości przyjaźni?
Uważam, że tak. No bo ja sama mam, uważam, sporo przyjaciół. To, co powiedziałaś o tym, że możesz się z kimś spotykać, czy trzeba mieć stały kontakt, nie? Że możesz z kimś gadać codziennie, ale będziesz też miała przyjaciółkę, Z którą gadasz raz na dwa miesiące i tak jest twoją przyjaciółką. I tak można na ciebie liczyć, i tak jest, masz, wiesz, sto procent zaufania i tak dalej. I jakby to nie ma znaczenia i wydaje mi się, że można mieć dużo przyjaciół, tylko faktycznie przyjaciół, no bo to tak selekcja naturalna trochę, wiesz. Ale nie uważam, że wiesz, musisz mieć tylko jednego przyjaciela, bo jak już masz pięciu, to już nie jesteś dobrą przyjaciółką.
To już to nie są przyjaciele, tak. To...
Ja tak myślę, ty?
Ja też tak myślę. No bo sama mam y, i Werkę, i was, i jedno, że tak powiem, nie, nie przeszkadza drugiemu, tak.
Nie przeszkadza drugiemu. No. A szczególnie, że my też się wszystkie w sumie znamy i jak jest jakiś, wiesz, przychodzi spotkanie wszystkie razem, to się super bawimy.
Tak, to prawda. I to jest fajne.
No. I mamy morał, żebyście pielęgnowali swoje przyjaźnie, żebyście ze sobą rozmawiali, spędzali ze sobą czas. Ja jako osoba, która posiada prawdziwych przyjaciół, czuję się trzy razy bardziej pewna siebie i szczęśliwsza. W ogóle uważam, że posiadanie przyjaciół podwyższa twoją pewność siebie.
No, to na pewno. I nie trzeba tylko oczekiwać, ale pielęgnować też tą przyjaźń, tak jak związek.
Dokładnie. Jej, tym miłym akcentem. A, słuchajcie, już niedługo, ponieważ już się umówiłam z Robertem, moim przyjacielem, na nagrywanie wspólnego odcinka o przyjaźni damsko-męskiej. To będzie fajny odcinek, bo nie wszyscy w tą przyjaźń wierzą, ja w nią wierzę, uważam, że ja i Robert jesteśmy idealnym przykładem na to. My się z wami teraz żegnamy. Dajcie koniecznie znać, czy taki odcinek wam się podobał i czy chcecie takie filmy właśnie z serii Super Girls na moim kanale. Ja uwielbiam z wami rozmawiać, poruszać jakieś ważne tematy, więc jeżeli wy chcecie takie filmy, to ja z przyjemnością będę takie filmy nagrywać. Jeżeli oczywiście macie jeszcze jakieś pomysły na te filmy, też dajcie znać w komentarzu. Całujemy was, życzymy wam cudownego wieczoru i prawdziwych przyjaciół.
Dokładnie. Aż się spociłam ze stresu, Jezu.
<laughs> Kurde, głupio mi, że tak cię zestresowałam.
Tak mi gorąco.
Chłodnik, ale mi też.
To może po prostu jest tu gorąco.
<laughs> Chłodnik, chłodnik zjem, Youri chłodnik zrobił. Dobra, buziaki. Pa!